Civil War jako tegoroczna premiera był zapowiadany jako jeden z najlepszych filmów tego roku. Czy tak rzeczywiście było? Na to pytanie chyba możemy odpowiedzieć już sami sobie, bo jednak czy w momencie, kiedy sezon nagród zbliża się coraz to większymi krokami, ktokolwiek o tym filmie dalej wspomina? No zbytnio nie. Po premierze to on w zasadzie poszedł w niepamięć i mało kto o nim mówi. Postaram się Wam w recenzji przedstawić dlaczego, ponieważ ja również po skończeniu tego filmu nie jestem do końca zadowolona z tego, jak on został poprowadzony. Nie otrzymałam tego, czego chciałam i co myślałam, że dostanę, więc jestem jak najbardziej w stanie zrozumieć głosy tych wszystkich ludzi, którzy kompletnie nie wspierają tego filmu, żeby zyskał on jakiekolwiek dobre noty odnośnie całości. A więc na samym starcie może skupmy się na samej fabule. A więc mamy tutaj fotoreporterów wojennych, którzy słysząc o narastającym konflikcie wojny domowej, starają się powoli docierać w miejsca, w których jest najbardziej ostro, że tak to ujmę, po to, żeby oddać jak najbardziej relację tego, co się dzieje, no i przy okazji zrobić jak najlepsze zdjęcia, które się oczywiście później dobrze sprzedadzą. Wszystko się zaczyna od momentu, kiedy Lee poznaje pewną młodą dziewczynę, Jessie, która jest nowicjuszką w tym wszystkim. Nie do końca wie, jak się zachować podczas robienia tych zdjęć, jak bardzo trzeba uważać na wszystko, co się dzieje dookoła. Nawet Lee jej w pewnym momencie tłumaczy, że hej, ubierz sobie następnym razem jakąś kamizelkę, bardziej uważaj, bądź zorientowana jakkolwiek na to, co się dzieje. W każdym razie daje jej po prostu cenne rady, które na pewno jej się przydadzą. Jak się później okazuje, jest ona trochę zapatrzona w Lee, uważa ją za coś w rodzaju swojej idolki, więc w momencie, kiedy Lee oraz Joel, ponieważ Lee ma swojego kolegę Joela, z którym sobie jeździ właśnie robić te zdjęcia, stwierdzają, że chcieliby się udać do Waszyngtonu, aby przeprowadzić ostatni wywiad z prezydentem, który <laughs> jest trochę odpowiedzialny za całą tą wojnę domową, za to, co się stało w tych Stanach Zjednoczonych i do jakiego chaosu zostały one doprowadzone. Jessie stwierdza, że uda się razem z nimi, ponieważ chciałaby również relacjonować wszystko to, co się tam dzieje właśnie z pierwszej ręki. No i tutaj się zaczynają trochę problemy. Dla Lee w zasadzie od samego początku ten pomysł brzmi tragicznie. Ona nie chce, aby ta Jessie aż tak bardzo ryzykowała swoje życie, bo nie chce mieć jej na sumieniu, że ona z nim pojedzie, a później młoda umrze w jakiś głupi sposób przez to, że właśnie nie ma zbytnio doświadczenia w tej pracy, ale no zostaje namówiona przez właśnie swoich znajomych, żeby ją wzięli, a także ostatecznie pakuje się z nimi do samochodu. No i jeżeli chodzi o główną fabułę, to to by było na tyle. Cały film się opiera na tym, że oni są w tej drodze i dążą do tego celu, jakim jest Waszyngton. Oczywiście mają drobne przystanki, takie jak na przykład, nie wiem, coś chcą udokumentować ciekawego, co akurat ich spotka. Albo potrzebują jakiegoś, nie wiem, odpoczynku, czy wystąpi jakaś niespodziewana sytuacja. Ale jednak no, głównym wątkiem tego filmu to jest ta podróż, która cały czas zmierza do tego, żeby dotrzeć do tego upragnionego celu. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Ja takie filmy, które są związane tylko i wyłącznie z tą podróżą, całkiem lubię. Przecież oglądałam Dziką Drogę z Reese Witherspoon która się opierała w zasadzie na tym, że ta bohaterka przez cały czas chodzi i no również ma ten cel, jakim jest dotarcie tam do jakiegoś konkretnego punktu, który mieści się na końcu szlaku, który wybrała sobie jako cel. To, co mają te filmy wspólnego, to to, że on w pewnym momencie zaczyna wydawać się lekko nużący. Miałam to samo właśnie w przypadku Dzikiej Drogi, kiedy oglądałam, że również trochę mi się ona wydała za długa, lekko zaczęłam zauważać pewne problemy w tym filmie i tutaj mam coś podobnego. To, że mamy ciągle tą jazdę tym samochodem i jasne, występują tutaj niektóre sytuacje, przyznam szczerze, że jest jedna taka sytuacja z żołnierzami, która moim zdaniem jest chyba jedną z najlepszych scen z tego filmu, którą na pewno mam w głowie, jak myślę o dobrych aspektach z tego filmu, to na pewno ona jest. Ona mi przyświeca praktycznie przez cały czas, ale jeżeli miałabym pomyśleć o jakichkolwiek innych, no to tutaj mam lekki problem. I zresztą podobnie mam właśnie z Dziką Drogą, także te filmy mogę lekko do siebie porównać, bo również na obu się zawiodłam, a mają podobny schemat, jeżeli chodzi o samą tą budowę. Chociaż akurat w przypadku Civil War to mało co wiem o bohaterach, a w przypadku Dzikiej Drogi akurat bardzo dobrze rozpisali mi tą bohaterkę i pokazali mi praktycznie wszystko, z czym ona się boryka. Także no tutaj jest pewien problem. Bo tak, nie dość, że mamy ten nużący się wątek podróży, w którym oni próbują dostać się do tego Waszyngtonu, to jeszcze mamy go zrobionego za pomocą postaci, o których kompletnie zbytnio nic nie wiemy, a twórcy nawet nie starają się zbytnio nam ich przybliżyć, chociaż mają na to dość sporo szans. Ja zdaję sobie sprawę, że ten film chyba w taki sposób miał wyglądać, tylko ja nie jestem fanką takich rzeczy, szczególnie jeżeli ten film trochę stoi bohaterami, bo jednak towarzyszą nam oni przez cały czas i mamy z nimi bez przerwy styczność, więc teoretycznie powinniśmy się bać o ich losy, jeżeli spotkają coś niebezpiecznego na drodze, a tutaj jak my to oglądamy, to jasne, czasami się boimy jak taki typowy widz, ale jeżeli komuś się coś stanie, no to w zasadzie my o tej śmierci czy tam ranach bohatera w zasadzie zapominamy od razu po seansie, a przecież często są filmy, kiedy pamiętamy o tym nawet do teraz. Ja kurczę, jeżeli pomyślę o takiej grze o Tron, to naprawdę śmierci niektórych bohaterów przyświecają mi do teraz, a na przykład wiem, że po tym filmie, jeżeli komukolwiek by się coś stało, to kompletnie nawet bym się nie zająknęła i prawdopodobnie po tygodniu nawet bym nie pamiętała, co komu się stało i dlaczego, bo tak jak mówię, to dla mnie było tak bardzo nieznaczące, przez to, że tych bohaterów nie byłam w stanie dobrze poznać i polubić. No bo co z tego, że mamy w głównej roli Kirsten Dunst, która jest wyśmienitą aktorką, kiedy nie odczuwamy wciąż żadnych emocji względem niej. No niestety, ale tak trochę jest w tym filmie. I to jest spory jego minus, ale minus, który moim zdaniem jest chyba najbardziej istotny z tego całego filmu, a o którym jeszcze nie wspomniałam, jest cała ta wojna, a mianowicie jej bezsens. Twórcy zrobili ją mocno po macoszemu. Nie mamy przez cały film odpowiedzi na podstawowe pytania, a mianowicie dlaczego walczą, jak długo, ile jest ofiar, czy w ogóle jak to wszystko wygląda. No tak jak mówię, nie mamy kompletnie wglądu do tego, co spowodowało tą wojnę domową, dlaczego jest taki chaos na świecie, a przecież To jest tytuł tego filmu, czyli coś, co jednak powinno być potraktowane trochę bardziej dogłębnie i wydaje mi się, że gdyby twórcy się na tym trochę bardziej skupili, jakby nam bardziej to wytłumaczyli, to z pewnością moja ocena odnośnie tego filmu również byłaby większa. A tak to my kompletnie nic nie wiemy. No i jest to druzgocące, bo tak jak mówię, to jest główny wątek tego filmu. Przecież nasi główni bohaterowie to są fotoreporterzy, a no my jako widzowie wciąż nic kompletnie nie wiemy, dlaczego w ogóle ta wojna miała miejsce, a już nie mówiąc o tych innych pytaniach, o których wspomniałam wcześniej. No i dla mnie to by było jak najbardziej wytłumaczalne, gdyby się skupili bardziej na postaciach oraz ich relacjach. Ale w momencie, kiedy ja nie dostaję w ogóle żadnych historii bohaterów, zagłębienia się w ich relacje, a przy okazji wątek wojny, o którym mówi sam tytuł, również nie jest mi jakkolwiek przedstawiony, no to nie ukrywam, że już dla mnie zaczynają być pewne problemy. I z tego filmu mam wrażenie, że nie wynoszę kompletnie nic. I tak właśnie chyba było. Więc no mam nadzieję, że rozumiecie już mój problem, jaki mam z tym filmem i dlaczego oceniam go tak, a nie inaczej i dlaczego mi się wydaje, że ludzie również go oceniają. Bo spodziewaliśmy się po prostu czegoś większego, czegoś, co wywarłoby na nas wrażenie. A w zasadzie to mamy tutaj fajne zdjęcia, bo zdjęcia są naprawdę śliczne. Aktorstwo również na fajnym poziomie, ale no można było się tego spodziewać po tej obsadzie, która jest naprawdę dobra. No ale poza tym, jeżeli miałabym coś powiedzieć o scenariuszu, no to tutaj on leży. Nie podobał mi się, jest to zdecydowanie chyba jeden z gorszych, jakie widziałam i na pewno się mocno zawiodłam, bo tak jak wcześniej wspominałam, był to taki w pewnym stopniu faworyt, o którym każdy mówił i na którego każdy czekał, a wyszło jak wyszło. A więc tak podsumowując, ja chyba temu filmowi dałam taką piąteczkę, bo dla mnie był po prostu średni. Na pewno w tej kategorii można znaleźć zdecydowanie więcej filmów, które bardziej by nam zobrazowały albo wątek wojny, albo posiadałyby lepiej rozpisanych bohaterów, no po prostu wyszlibyśmy z lepszym wrażeniem ogólnym o tym filmie. To, co jednak fajnie przedstawia, a z czym na przykład nie do końca miałam wcześniej pojęcie, to pracę tych fotoreporterów wojennych, która jest niezwykle niebezpieczna. Trochę się zastanawiałam, czy ona rzeczywiście tak wygląda, bo oni dosłownie latali z tymi aparatami po prostu między ludźmi, którzy się strzelali i no wyglądało to crazy, <laughs> że tak to ujmę, ale podobno tak jest. Czytałam różne fora na ten temat, jakie to ma odwzorowanie względem rzeczywistości i podobno tak to wygląda. Także no brzmi to szalenie. Nie ukrywam, że to była zdecydowanie nowa wiedza moja na ten temat. To, co jednak słyszałam, to to, że jest sporo filmów, które również przedstawiają tą pracę fotoreporterów wojennych, a są one dużo lepsze, więc polecam wam po prostu sobie poszperać na internecie i czegoś poszukać, bo możecie natrafić na coś dużo lepszego Przynajmniej tak twierdzili inni użytkownicy, którzy oglądali ten film, a mieli porównanie również z innymi, które były praktycznie jeden do jeden, jeżeli chodzi o tą kategorię. Ja takowych nie oglądałam, więc moja recenzja odnosi się tylko i wyłącznie do tego, bo nie mam porównania. W każdym razie, tak kończąc, jeżeli macie wolny wieczór, to moim zdaniem, jeżeli nie macie ochoty, nie wiem, śledzić właśnie każdych nowości z tego roku, śmiało obejrzcie sobie po prostu inny film. Ten nie był jakiś tragiczny, bo tak jak mówię, on jest bardzo ładny, ma dobre aktorstwo, ale po prostu ta historia nie jest zbyt dobrze przedstawiona i ma pewne luki, braki, które są mocno zauważalne i ja na przykład nie wychodzę usatysfakcjonowana z tego, co zobaczyłam. A przy okazji jestem mocno zawiedziona, bo tak jak mówiłam, oczekiwałam po prostu czegoś lepszego, a nie dostałam tego niestety. No dobra, z tej recenzji to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobała, no to śmiało dajcie znać w komentarzach albo zostawcie łapkę w górę. Przy okazji powiedzcie, czy Wy oglądaliście ten film, jeżeli tak, to czy macie podobne wrażenia co do mnie, a może na przykład Wam się on jednak podobał, też śmiało napiszcie dlaczego. No dobra, ja się z Wami żegnam i słyszymy się następnym razem. Trzymajcie się i cześć!